Siemano widzu, zapraszam Cię na BePower Big Test. Ciekawi, jak smakują te cztery tak naprawdę odmienne smaki, rodzaje energetyków? Jeśli tak, zapraszam na film. Zacznijmy sobie od ceny. Yy, nie pamiętam ich, będę wam je wstawiał na bieżąco. Cena od lewej, po kolei. Flamingo, Sunset, tutaj mamy Easy Char- Charge, W T F, te witaminki. Jedna witaminka, druga witaminka, macie ich ceny pokazane. I jeśli już wiecie, ile kosztują, to teraz możemy się przekonać, czy za tą ceną będzie szło jeszcze więcej dobroci. A jeśli chodzi o wygląd, mamy tutaj cztery puszki, cztery bardzo odmienne. Dwa to są inna edycja i dwa te BePower to jest jeszcze inna edycja. Tutaj taki bardziej easy caffeine, coś takiego można powiedzieć. Tutaj zacznijmy po kolei od każdej z puszek, jakby na luzie, bez większego natłoku i moim zdaniem yy, przymusu, coś w ten deseń. Mamy taką puchę, będziecie widzieć jej zdjęcie na bieżąco, bo tak jak wam pokazuję, to gówno widzicie na pewno. Flamingo. Flamingo jest grejpfrutowy, liczę tutaj, że będzie on oszałamiający w pewnym stopniu, bo piłem niejednego grejpfrutowego. Tutaj wam stawię na pewno, na pewno piłem, jestem pewny. I wiem, czego mogę oczekiwać. Tym razem jestem pewny w ogóle, że piłem, to wyczuwam cud jakiś. Mamy Sunseta. Eee, oczywiście wszystkie są zero cukru, ten poprzedni Flamingo i ten. Widzimy jeden duży napis, to kurwa czemu by nie. Minusem tej puchy jest to, że ona mi się bardzo zniszczyła. Niestety nic na to nie mogę zaradzić i ostrość mi ucieka cały czas, nie wiem czemu. Ale tak czy siak zniszczyła mi się ta puszka tutaj na dole, o Jezu, to widać. Jakby na zdjęciu będę musiał to jakoś ukryć. I widzieliście już, że jest on o smaku brzoskwini, więc będzie to smaczne, mam nadzieję. Jakby grapefruit, brzoskwinia, bardzo dobrze idziemy w tą stronę. I mamy dwa Easy. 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 Iza. Must Iza. E, nie wnikajmy. E, <laughs> mamy easy boosty, jakby takie level upowe, coś takiego można to tak nazwać. E, a dokładnie to są Easy Charge plus witaminy od BePowera. Mamy o smaku Sour jelly i tropikalny. Jakby kwaśne cukierki i tropikalne to wiadomo, ale ta puszeczka, o, ludziska. No zajebista jest. Powiem wam, ta, jak zwykle ostrość mi ucieka, nie wiem czemu jak przybliżam, muszę cały czas wyostrzać, jak kręcę i ta, no ludziska, podoba mi się. Jakby, wiem, gryzie się to z tym, co często mówię na filmach, że mało się dzieje i tak dalej, ale tutaj mnie przyciągają te kolorki, ten jakby no lew, tylko ten lew tak ciekawiej wykonany, w przypadku tych dwóch oczywiście mówię, no nie wiem, zauracza mnie ta grafika, z tyłu też coś się dzieje, są te kropki, kratki, chuj wie jak to tam jest, ta szata po prostu taka naprawdę fajnie, kreatywnie zrobiona, więc w przypadku tych dwóch jestem naprawdę, jeżeli chodzi o grafikę, miło zaskoczony. Zajebista jest moim zdaniem. Nie jest to coś oklepanego, jest to coś nowego. Wiadomo, wypuścili inny rodzaj produktu, to inną grafikę mu dali, więc no urzeka mnie to i chyba będę się teraz od, od tych dwóch tak naprawdę odwoływał do wszystkich, bo to, co tu widzimy, a to, co tu mamy, no to jakby niebo a ziemia. Moim zdaniem, naprawdę. Tutaj, no dziesiąteczki. Dziesiąteczki za wygląd, pewniaczek moim zdaniem. A tutaj, no wiemy, że są oklepane. Jakby yy, są to zamysły dalej na swój sposób kreatywne, coś wnoszą, coś tam dodają, próbują, żeby się różniły te puszki. Tutaj mamy jakieś kreski i tak dalej. Będziecie wszystko widzieć, wiadomo, na przybliżeniu na zdjęciach. A tutaj widać, że próbowali coś zrobić, jakieś kwiatki. Taki sunset typowy, jak można się domyślać, ale mnie to nie urzeka. Jakby nie kupuję tego i moim zdaniem jest to wizualnie gorsze niż tutaj w tych Easy Charge'ach, które mamy. Tutaj dziesięć na dziesięć, tak jak powiedziałem, bo są dospermione, zajebiste, słabo mi, jakie widzę, naprawdę. Mega mi ta grafika siada. No i co najważniejsze, są oczojebne. Jak widzicie je w Biedronce, to widać je kurwa z połowy działu, jak idziecie w stronę energetyków co najmniej. Wyróżniają się fest, dlatego moim zdaniem te oczojebne kolory i tak dalej to jednak łatwiej młodzież zauważy, zresztą po to mamy taką kofeinę, jaką tu widzicie, żeby to młodzież łatwiej zauważyła. W tym wypadku mamy oklepany wygląd, nie jest to nic takiego wow, chociaż ten flamingo wydaje mi się, że jest lepiej, więcej, nie wiem, detali jest po prostu, więc flamingo damy osiem na dziesięć, damy go znacznie niżej niż te, wiadomo. osiem na dziesięć i w tym wypadku dajmy sześć na dziesięć. I wiadomo, jak będą kolejne takie wychodziły, jak tutaj po lewej, no to no na dziesiąteczkę chyba nie będzie co liczyć. Przejdźmy do oceny tego, co jest najważniejsze dla was wszystkich, czyli smak. Dobra, coś już wiem. Wszystkie mam schłodzone, świeżo co wyjęte z lodówki, więc oj, uwaga, uwaga, bo może was to nie urzeknąć, jeżeli jesteście fanami którychś z tych energetyków, to zakryjcie uszy, bo ci dwaj delikwenci to jest w ogóle nie to, na co liczyłem. Nie wiem, czy to przez to, że to jest zero cukru, czy co, czy to słodziki tak fajnie naciągają. Nie mam bladego pojęcia. Ale jest to dno, że hej. Grapefruit. Grapefruit jest słabiutki masakrycznie. Nie urzekł mnie ten smak ni trochę. Chociażbym chciał powiedzieć coś pozytywnego na jego temat, jest to niemożliwe. Jest to grapefruit, bardzo słabo wyczuwalny. Nic nie ma takiego charakterystycznego. Liczyłem na taką gorzkość bardziej, coś ala taka mocna cytryna. Jak piję sok grapefruitowy, to ja wiem, że on nie będzie słodki. Tutaj mamy słodycz. Nie. Jakby sorry, lubicie słodkie, ok. Może to was urzec, rozumiem, ale nie mnie. Kupuję grapefruita, chcę czuć grapefruita, czyli nic słodkiego, kwaśne. Czy grapefruit jest kwaśny? No tak, można to tak nazwać, na czysto tak naprawdę, że oczekiwałbym czegoś kwaśnego. Trochę bardziej. A tutaj czuję najprawdopodobniej te jebane słodziki, no na pewno. Jakby jest to nieuniknione, chociażbym chciał, to ja wiem, że nie unikniemy tego w żaden sposób. Jest to dupa wołowa, że hej. Mm, dam jeden na dziesięć w tym wypadku. Jest to oszukanie po całości. Zero cukru, smak grejpfrutowy. Nie czujesz grejpfruta za bardzo. W ogóle moim zdaniem koło energetyka, koło grejpfruta, koło energetyka grejpfrutowego to kurwa nawet nie stało.
Sunset. O ja pierdolę. Kolejne dno. Jest o smaku brzoskwiniowym. Ja nie wiem, czy to dlatego, że może u mnie w lodówce za długo stały, chociaż termin ważności mają dobry. To też nie smakuje kurwa brzoskwinią. Tyle brzoskwiniowych wypiłem. Tutaj wam przelatują na pewno zdjęcia. Kurwa, już się zmobilizowałem, zacząłem tego szukać. Tyle tego wypiłem i nie czuję kurwa tego smaku, chociażbym chciał go poczuć. Rozumiecie to? Chciałbym poczuć brzoskwinię, nie czuję brzoskwini. O, odbiło mi się mamale. Nie czuję, chciałbym poczuć, mogę jeszcze raz się napić dla pewności ducha, żeby nie było. No nie czuję takiej kurwa brzoskwini, jaką bym chciał poczuć. Kurwa, no nie urzekają. Ostatnio te BePowery to takie dno i nie wiem, co to wychodzi. Nie urzekł mnie. Tak nie smakuje brzoskwinia zero cukru. Jakby cukrowe brzoskwinie, już wy na pewno tu widzieliście. Zero cukru, piłem brzoskwinie. Macie tutaj też zdjęcie. Ona smakowała znacznie lepiej niż to, co tutaj macie. Jakby naprawdę, ja wiem, że one nie są drogie. Tutaj, patrząc na cenę, na jakość, ok, jestem w stanie zrozumieć. Ale ja naprawdę chyba wolałbym więcej zapłacić i wypić coś lepszego niż coś takiego. No tutaj mnie nie urzeka. Jakby ja nie jestem hejterem BePowerów, bo jest wiele dobrych BePowerów. Wiele dobrych było, bo już teraz wiadomo nie wychodzą. Ale to, co tu jest po lewej, te dwa, one mnie zraziły grafiką i możecie sobie wmawiać, że to dlatego i ja je tak chujowo oceniam, ale nie. Nie oceniam ich dlatego chujowo, bo po prostu smak tutaj. Oczekujemy czegoś znacznie lepszego, wyrazistego. Wiadomo, owoc zero cukru jest ciężko wyciągnąć, żeby to jakoś fajnie smakowało. Ja nie wiem, po co są te dopiski zero cukru, jak są w pewnym stopniu używane słodziki. Ja wolałbym wypuścić coś cukrowego, znacznie lepszego, żeby to było słodkie i wiadomo, że słodkie na pewno się sprzeda. Ja nie wiem, na jakim fenomenie są te zerówki wypuszczane, ale to, co tu mamy, te dwa, dno totalne, moim zdaniem nie do wypicia. Nawet nie będę próbował ich wypić całych, chociaż wiadomo, że nie wydoję dwóch. Nie, wydoiłbym dwa razy pięćset mililitrów i to na luzie, nawet te dwa, dwa litry łącznie bym tutaj wydoił. Ale nie o to chodzi. Chodzi o to, że nie urzekły mnie, są słabe, moim skromnym zdaniem. I tyle. Przejdźmy do tych dwóch, bo ci dwaj agenci, co z tego, że dobrze wyglądają, jak smakowo też mnie nie urzekli. Sprawdzę jeszcze raz smaki, teraz przy was, jak będę go na bieżąco oceniał. Najpierw żelkowego, kwaśnego żelka, uwaga.
Kwaśny żelek. Sorry. Moim zdaniem do o C cztery. Chyba C cztery, kwaśne żelki piłem, coś takiego. Jak dobrze pamiętam, będziecie mieli zdjęcie gdzieś tutaj, na pewno na tej wysokości, chuj wie, nie wiem. Nie ma podjazdu. Sorry, tutaj chyba on nie jest zero cukru, nie pamiętam, poczekajcie, zaraz sobie zerknę. Nie, nie widzę, żeby on był zero cukru, na pewno nie jest, jest najzwyklejszy. Ale ja nie wiem, po co robić witaminy? Energetyk, witaminy, wiadomo jak to działa, i dodawać do tego kwaśne żelki. Sorry, jest to spierdolony zamysł. Jak, jak piję witaminy, to mógłbym mieć N B Power, Easy, Charge, Vitamins, spoko. Tylko kurwa dajcie mi to w smaku cytrynowym. Oklepane, ja wiem. Każdy taki kurwa wychodzi, nie wiem, do Oshi to pewnie by nie miało podjazdu, nie wiadomo jakiego, chuj go wie, nie mam pojęcia. W wykonaniu bardziej Oshi, takim zbliżonym do Oshi, o to mi chodzi, miałoby to większy sens. Takich natu... Sorry. Naturalnych, takich cytryna, nie wiem, jabłko, kurwa, coś takiego. Okej, to by przechodziło, moim skromnym zdaniem, ale nie kurwa jakieś żelki. Nie kwaśne żelki. No i został nam jeszcze ten tropikalny, kurwa nieszczęsny. O Boże. Mieszanka na pewno, jakiś ananas, jakaś brzoskwinka, coś kurwa, nie wiem. Tropikalny, jak ja nie lubię kurwa tych tropikalnych. To jest tak oklepany kurwa temat. Dadzą trzy egzotyczne ala owoce, kurwa nie wiem, marakuja, mango, ananas i to jest tropikalne. No. Czuję taką cytrynę przebijającą, taką kwaskowatość dziwną. W tym wypadku z tych kurwa trzech, z czterech, które widzimy, a te trzy są chujowe, ten najlepszy. Dosłownie kurwa on dominuje wszystkie te trzy, które tu są. Jakby smak w tym tropikalnym, wiadomo, oklepany, słodki. Tutaj czuć też ten dziwny posmak taki jak w poprzednim. I to już wiem, że to jest po- posmak po tej ilości, nie wiem, witamin, ala rodzaju witamin, dawkowaniu witamin, coś kurwa takiego. Powiem wam, że czuć w nim dziwny też posmak. One mają te dwa dziwny posmak w sobie. Eee, nie jestem w stanie powiedzieć, co to jest dokładnie, ale jestem w stanie powiedzieć, że ten jest lepszy niż ten. No i lepszy, ten jest lepszy niż te dwa, to na pewno. W skrócie rzecz ujmując, bo trochę się długi robił ten film, ale jednak cztery energetyki naraz oceniam, to się nie ma co dziwić.
Jest to... Znaczy jest to. Miał być to wielki BePower Big Test. A czuję, że to jest jeden wielki fail. Dosłownie, jakby kurwa sorry. Kupowałem to, byłem nahypowany. Ja pierdolę, nowy Flamingo. I kurwa edita jakiegoś zrobię, nagram go sobie osobno. Później Sunset wychodzi, ja taki kurwa, wakacje, nie wiem kurwa. Coś kurwa dodatkowego nagram. Wow. Tutaj jakieś easy charge, bo to kurwa jedno po drugim tak naprawdę wychodziło i miałem taki plan, że zajebiste to będzie, no kurwa super odcinek, zajebiste smaki, kurwa no coś nowego. No i chuj. Jak wyszło, tak wyszło. Biedronka spierdoliła. Bo BePower to produkt biedronkowy, bodajże, jak dobrze pamiętam. Zjebali po całości. Sorry, ale jakbym miał kupić, wstawię wam tutaj odpowiedniki do każdego z tych. Odpowiednik tego, albo cukrowe, albo zerocukrowe, nie pamiętam jakie znajdę. Tak czy siak, chyba wolę zapłacić więcej, wolę kurwa chyba wypić z cukrem i mieć przyjemność z picia, niż faszerować się zerocukrowymi, które są chujowe osobiście. Więc odpowiednik tego, tego, tego i tego. Widzicie na ekranie. Moim zdaniem jeden na dziesięć. Gówno nie do wypicia, nie polecam. Moim zdaniem słyszeliście wszystko, co o nich sądzę. <sighs> Kwaśne żelki. Sram na te kurwa żelki. Wyjebane mam w tego energetyka. Nie zero polecajki. O Boże, nie wiem co jeszcze powiedzieć negatywnego na niego. Już chyba nie będę bardziej jechał po autorach. Grafika fajna, energetyk chujowy. Nie wiem, lepszy niż te dwa, to dam może dwa na dziesięć. I tak to wygląda. W tym wypadku tropikalny. Tropikalny najbardziej neutralny, najwięcej smaków może się wymieszać. Nie jest to nic eksperymentalnego, jest to taki minimum tropikalności, jaki oczekujemy. Ma dziwny posmak, poprzez te witaminy pewnie i chuj wie co tam dodali. Więc mnie to nie urzeka. Eee, I chyba nie urzeknie. Dam tutaj cztery na dziesięć. Wiadomo, dwa, cztery. Jest duży przeskok między nimi, mają te same wady, ale prędzej wypiję całą puszkę tego niż tego. A o tych to już nawet nie wspomnę, pójdą do wylania. Więc wiecie jak to wygląda z mojej perspektywy. Zawiedzeni czy nie, dajcie znać.
I możecie mi dać znać, co wy o nich sądzicie. Możecie opisać mi według siebie wygląd, co o wyglądzie. Chociaż pewnie bardziej będą was kręciły smaki, bo wygląd to ja sam osobiście sobie oceniam za każdym razem, gdyż jest to coś, na co lubię zwracać uwagę. Jakby mam takie dziwne, o, zajawkę. <laughs> Hobby, chuj wie, nie wiem. Dzięki za oglądanie, znacie oceny i do następnego filmu. W następnym filmie czeka was podwójny Big Test? Nie no nie, podwójny nie. Ale mam jeszcze dwa BePowery, więc na pewno zobaczycie, co więcej się pije i jak to smakuje. I czy to będzie dobre, bo my znamy ich odpowiedniki, tylko w innych wersjach. Zobaczycie sami. Siemano, do następnego, yo.